Cześć, witajcie, Retro Szpunta Wam się kłania, witam Was serdecznie. No i na wstępie taka mała informacja. Otóż w tym odcinku debiut ma koszulka, którą sobie zakupiłem podczas pobytu w Computerspiel Muzeum w Berlinie. Mam nadzieję, że to nie pierwsza, ani ostatnia chwila, kiedy mam tą koszulkę ubraną. No i to tak tylko tytułem wstępu, a przechodząc już troszeczkę do wątku tego odcinka. Otóż jakiś czas temu na stronie na Facebooku Pixelmanii, której administratorem jest Maciej. Notabene Maciej jest właścicielem krainy Pixelmanii we Władysławowie. Jest to kraina, w której znajduje się niezliczona ilość komputerów, konsol i automatów. Ja powiem szczerze, że w 2020 roku, gdy byliśmy z rodziną nad morzem, no to w pewne popołudnie sobotnie spędziliśmy tam bardzo dużo czasu, a z racji tego, że kraina ta znajduje się w części, czy też w restauracji, którą również Maciej zarządza, no to zjedliśmy sobie świetnie przyrządzoną, zrobioną pizzę, notabene najlepsza podobno pizza we Władysławowie. Także mieliśmy tutaj połączenie pyszności i miłego spędzenia czasu. Jeśli ktoś z Was tam nie był, no oczywiście zapraszam. Ale już też wracając do sedna, czy też zbliżając się do brzegu, Maciej zamieścił taki post z informacją, że z okazji zbliżającego się zakończenia sezonu organizuje tam jakiś zlot, jakąś imprezę. No i między innymi będą tam wystawione arcade boxy. Powiem uczciwie, gdy to przeczytałem, to tak od razu mi się zapaliła zielona lampka. No otóż od pewnego czasu marzyło mi się posiadanie takiego arcade boxu na swoim stanie, no i oczywiście zabieranie go podczas różnego rodzaju eventów czy retro spotkań. No i wszedłem w sekcję komentarzy, no i natrafiłem tam na komentarz Rafała. No otóż Rafał napisał, że on takie arcade boxy wykonuje, jeśli ktoś jest chętny, to zaprasza do współpracy. No a z racji tego, że Rafała nie znałem, postanowiłem napisać, zapytać się, jak to wszystko wygląda. No i powiem szczerze, dość szybko żeśmy się zgadali i summa summarum złożyłem u niego zamówienie, przesyłając oczywiście parę swoich grafik. Zamówiłem arcade boxa dla dwóch osób. No i ten arcade box do mnie trafił parę dni temu, bagatela ważąc 18,5 kg. Ale zanim Was zaproszę na unboxing i krótką prezentację, to jeszcze tylko tak tytułem wstępu dopowiem, że Rafał zajmuje się budową takich arcade boxów dla kilku graczy już od kilku, kilku lat. Zresztą Zamiast typowej gały może również wstawić kierownicę, więc będziemy mieli możliwość pościgania się w różnego rodzaju grach wyścigowych. Będzie możliwość również podpięcia różnego rodzaju padzików. Jest też taka możliwość, więc tutaj jest całe spektrum możliwości. Oczywiście Rafał ze swoim sprzętem również bierze udział w różnego rodzaju eventach, spotkaniach, festynach itd., itd. Zresztą w opisie filmu zamieszczę link do jego profilu. No jeśli sobie tam wejdziecie w galerię zdjęć, a dokładnie w katalog Retro Arcade Valley 2022, to będziecie sobie mogli zobaczyć całą masę zdjęć z różnego rodzaju imprez, w których brał udział, w których udostępniał swój sprzęt wszystkim uczestnikom danych imprez, także naprawdę tego jest bardzo dużo. No i właściwie tyle. Zapraszam Was w takim razie na jego profil. Jeśli przypadnie Wam coś do gustu, to zapraszam oczywiście do kontaktowania się z nim. A tymczasem oglądamy, co przyszło do mnie. Cały arcade box już jest wypakowany. Tak się prezentuje ścianka boczna. Notabene druga ścianka jest taka sama. No a my przejdźmy sobie do tej części frontowej. No niestety w czasie transportu nie obyło się bez przykrych niespodzianek. Pomimo tego, że cały arcade box był solidnie zapakowany, no to niestety w paru miejscach można zauważyć niewielkie uszkodzenia, tak jak na przykład tutaj. Są też tutaj pewne przetarcia, no ale z tym się niestety nic nie da zrobić. Natomiast najważniejsza rzecz jest taka, że całość oczywiście wszystko działa. Ja w dniu wczorajszym z Tomciem i z Michałkiem żeśmy sobie go odpalili i uruchomiliśmy parę klasyków, no i zabawa była przednia. Ja może tytułem wstępu powiem, iż całość jest zabudowana w płycie meblowej. W środku znajduje się monitor 15-calowy, no i arcade box jest przeznaczony dla dwóch graczy, czyli mamy tutaj dwie gały, dwa komplety przycisków. No a my sobie teraz jeszcze przejdźmy do tej części, która znajduje się w środku, z tyłu arcade boxa, jak to wszystko wygląda, to już Wam po kolei mówię.
W środku oczywiście znajdują się dwa głośniki dwuwatowe podpięte za pomocą jacka i kabla USB do laptopa. Dodatkowo dwa arcade sticky również podłączone są do laptopa, z czego jeden bezpośrednio, drugi do huba. No z racji tego, że niestety mam określoną ilość wejść USB w laptopie, więc taki hub jest jak znalazł. Dodatkowo jeszcze tutaj mam podpięty pendrive, w którym znajdują się oczywiście emulatory, czyli mamy 32 zawierający te najpopularniejsze gry salonowe. No i oczywiście mamy 64, czyli zbiór gier przeznaczonych dla 4 i dla 6 graczy. No i oczywiście monitor z dwoma wyjściami DVI oraz D-Sub. No ja sobie już tutaj oczywiście podłączyłem za pomocą wejścia VGA, także retro pełną gębą. No i de facto tutaj więcej nic ciekawego do pokazania nie mamy. Sobie pokrótce przejdźmy może do przodu. No i uruchomimy sobie oczywiście ten emulator. Mamy 32 i dla przykładu uruchomimy sobie grę Bombermana, bo tak jak wspomniałem w dniu wczorajszym, żeśmy sobie to wspólnie z synami uruchomili. No i jest ta gra oczywiście wstępnie skonfigurowana. O właśnie. No i mamy uruchomiony emulator. Teraz sobie jeszcze przejdźmy i poszukajmy Bombermana. Przy okazji możecie sobie zobaczyć, jakie tutaj są świetne tytuły. No widzimy tutaj między innymi Golden Axe, gdzieś tam poniżej jest Metal Slug, jest oczywiście. Mamy tutaj oczywiście również, jak żeby inaczej, Mortal Kombat. To już przelecimy całą listę. No to jest akurat katalog z ulubionymi. Oczywiście każdy sobie może tutaj dołożyć gry według własnego uznania. Natomiast ja tutaj jeszcze szukam oczywiście Bombermana. O jest, był podświetlony praktycznie od początku, ja go nie widziałem. No i mamy już uruchomioną grę. Część z Was zapewne, która zna ten emulator, no to wie doskonale, jak to wszystko funkcjonuje. Ja może tak tylko pokrótce pokażę tym, co nie znają tego emulatora. Tu już mam skonfigurowane wstępnie za pomocą tego przycisku wywołanie menu gry, można powiedzieć. No i w opcji Input This Game konfigurujemy sobie przyciski dla 4 graczy. Jest taka możliwość, ja akurat mam tylko dwa, ale jest możliwość podpięcia dodatkowych dwóch padów, więc sobie możemy tutaj skonfigurować przyciski.
uruchamiające grę, rzucające oczywiście żetony, konfigurację kierunków. No i praktycznie ja tutaj właściwie nie muszę nic zmieniać, bo ja tutaj mam wszystko ustawione. Tak dla przykładu sobie uruchomimy tylko grę. Wychodzimy z menu do gry. No i sobie tutaj nabijamy kredyciki. No i uruchamiamy grę. Ja może tutaj nie będę uprawiał jakiegoś długiego gameplaya, bo tak naprawdę grę Bomberman wszyscy znają, ale chciałbym Wam tylko pokazać, że wszystko działa, wszystko jest ok. No i góra, góra, dół działa. Na przycisku Fire podkładamy bombę. No i spróbujemy tu przynajmniej ich. No nie, <laughs> jedną ręką się ciężko nagrywa i ciężko steruje. To jest fakt. Jeszcze raz spróbujmy tej sztuki dokonać. No chyba mi to nie wyjdzie za bardzo. Dobra, teraz wyszło chyba. No i tyle. Tyle właściwie, co chciałem Wam pokazać z Bombermana. No i tak jak mówię, w opisie filmu zostawię kontakt do Rafała, jeśli komuś z Was przypadł do gustu taki arcade box. Oczywiście sobie możecie zamówić dowolną konfigurację co do ilości oczywiście graczy, czyli dla jednego, dla dwóch, dla trzech i dla czterech. Możecie sobie zamówić oczywiście z większym, z mniejszym monitorem. To już jest kwestia indywidualna każdego z Was. Jeśli ktoś z Was oczywiście będzie zainteresowany, będzie chciał nabyć sobie taki fajny arcade box, no to oczywiście, tak jak wspomniałem, zachęcam do kontaktu bezpośrednio z Rafałem. No i tyle. No, <laughs> dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.